Co do powierzchni, siedemnaste na liście największych miast. Blisko dwieście tysięcy ludzi, osiemnaste co do liczebności miasto w Polsce. Co do skumulowanych emocji w piątek bez żadnej konkurencji wystarczą dwa słowa. Piast, Górnik. W sumie rozterka dla Gliwic, dla miasta, które w znacznej, ale nie w całej części oddane jest Piastowi. Trzy duże dzielnice, Łabędy, Sośnica i Kopernik, to głównie fani Górnika Zabrze.
Sami kibice, jak się ich pyta, czy jednej, czy drugiej drużyny, nie są w stanie tego wytłumaczyć, skąd, skąd się wzięły te animozje. Gdzieś, gdzieś zostały ulokowane, to miasto zostało podzielone gdzieś na jakichś kibiców Górnika, na kibiców Piasta, no i to tak, tak to ciągnie się dalej.
Może składy nam coś chociaż wyjaśnią? Zabrzanie bez Banasia, Pitrego oraz Madejskiego, czyli tego, który strzelił jedynego gola w meczu tych drużyn jesienią. Na skrzydłach Zahorski i Gorawski. Odpowiedź gospodarzy to między innymi Kasprzyk i Olszar, czyli byli górnicy. W środku pola Gliwicka Gwiazdeczka Kamil Wilczek. Pierwszy w historii mecz Ekstraklasy w Gliwicach. Śląskie derby o przetrwanie w lidze. Frekwencja tak duża, że mieli swoje pięć minut pomysłowi. Pierwsze dwa kwadranse dla koneserów przesuwania, ale dopiero potem wszystko się rozpoczęło. trzydziesta czwarta minuta. Rzut wolny dla drużyny Henryka Kasperczaka. Dla drużyny, która tej wiosny nie przegrała jeszcze meczu. Smirnow tuż obok bezradnego Kasprzyka. Kasprzyka, który ponoć po zakończeniu tego sezonu zmieni barwy klubowe i wyląduje właśnie w zespole dzisiejszego rywala w Górniku Zabrze. Minutę później odpowiedź gospodarzy. Akcja rozpoczęta przez Muszalika, Olszar. Dobra interwencja Nowaka. Źle Dach wykorzystuje to Mariusz Muszalik. Muszalik! Przepiękna bramka w trzydziestej piątej minucie. Ten zawodnik pierwszy raz w tym sezonie i pierwszy raz dla Piasta. Zespół Dariusza Fornalaka spisuje się wiosną naprawdę bardzo dobrze w trzech ostatnich meczach. Dwa zwycięstwa po jeden do zera, remis z Jagiellonią jeden do jednego i teraz bardzo dobre otwarcie zespołu, który może po raz pierwszy w tym sezonie, po raz pierwszy w historii Ekstraklasy zagrać na własnym obiekcie. W trzydziestej ósmej minucie mogło być dwa do zera.
Źle interweniował Nowak, zderzając się ze Smirnowsem, Sebastian Olszar i swój zespół ratuje Grzegorz Bonin. W tym spotkaniu bez szczęścia oznaczony numerem trzydziestym pierwszym snajper gospodarzy. Jeszcze dwie akcje z pierwszej połowy. W samej końcówce tej części do roboty wzięli się zawodnicy Henryka Kasperczaka. Nie najlepiej przyjął piłkę Adam Danch. Starał się z tego skorzystać Damian Gorawski, no ale strzelił kilka metrów nad bramką Kasprzyka. A wszystko rozpoczęło się od bardzo ładnego zagrania Pazdana. Ostatnie sekundy pierwszej połowy, rzut wolny wykonywany przez Roberta Szczota. Niezorientowany w całej sytuacji, zresztą jak i w całym spotkaniu Tomasz Zahorski. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach jeden do zera dla gospodarzy i w przerwie szaleństwo na trybunach. Druga część i aż dwie zmiany w drużynie gości. Za poturbowanych Gorawskiego i Nowaka, Jarka, a do bramki Michał Wacławik. Danch do Jarki, takie uderzenie od niechcenia. To mogło zaskoczyć Kasprzyka, ale gdyby piłka wylądowała między słupkami bramki. No i gospodarze, akcja lewą stroną boiska. Lumir Sedlaczek do Wilczka, Wilczek. Za krótko wybija Pazdan. Danch fatalnie gubi piłkę na rzecz Sedlaczka. Kamil Wilczek obok bramki. Mogło być dwa do zera i mogło być już po meczu. Górnicy w ostatnich spotkaniach nie grali nawet źle. Remisowali z Legią i z Lechem. No ale punktów przybywało jak po każdym innym nierozstrzygniętym wyniku tylko po jednym. No i w tabeli cały czas ostatnie miejsce. Zobaczmy, bo to ciekawa sytuacja. Zdaniem arbitra był spalony. Widzimy to zupełnie inaczej. Błąd sędziego asystenta. Ten gol Smektały powinien być uznany, powinno być dwa do zera. A tak, wynik tego pojedynku cały czas sprawą otwartą. Przewaga w całym meczu drużyny Dariusza Fornalaka. Górnik Zabrze jakby troszkę zagubiony. Jak nie idzie, to piłkarze często szukają swojej szansy w stałych fragmentach gry, ale tym razem nawet Kołodziejowi nie udało się zdobyć gola. Piast Gliwice w bardzo prestiżowym spotkaniu zasłużenie pokonuje Górnika Zabrze jeden do zera.
Dawno nie byłem na meczu, po którego zakończeniu kibice przez kilka minut nie opuszczali trybun.
No bardzo się z tego cieszymy, bo to pierwszy mecz w Gliwicach i od razu takie święto, naprawdę. Dziękujemy kibicom za wspaniałą atmosferę. My, myślę, swoją grą również dopasowaliśmy się do tego widowiska.
Bez dwóch zdań to nie był przypadkowy wynik. Wy dzisiaj byliście naprawdę od Górnika o co najmniej jedną bramkę lepsi.
Bardzo miło mi to słyszeć, bo, bo na pewno po to trenujemy, po to gramy, chcemy się utrzymać w lidze. No i <clears throat> jestem ogromnie szczęśliwy również nie tylko z tej bramki, ale do, z dobrego naszego występu.
Siadła?
No siadła. Cóż powiedzieć, siadła, bardzo się cieszę. Dedykuję ją mojo, moim dzieciom i małżonce, bo, bo rzadko te bramki strzelam. Oby częściej.
Dla Piasta Gliwice to było siódme zwycięstwo w tym sezonie. Ta wygrana pozwoliła drużynie z Gliwic awansować na ósme miejsce w tabeli. Znowu możemy wrócić do tego meczu Irlandia-Polska, bo gdy patrzyłem wczoraj na ten mecz, to moje skojarzenie było takie, że ten Piast jest właśnie tą Irlandią, która teoretycznie ma słabszy skład, słabszych piłkarzy, biorąc pod uwagę ich umiejętności indywidualne, ale mają w sobie taką większą chcicę na to zwycięstwo. Tak zagrali z większym zębem. A Górnik Zabrze, no, potwierdziła się ta teoria, że ze słabszymi teoretycznie drużynami od Lecha, Legii będzie im się grało trudniej, że ciężko będzie Górnikowi Zabrze narzucić rywalowi swoje warunki gry, tak trzymać go cały czas w, w garści.
Znaczy dla mnie umiejętności piłkarskich wielkiej różnicy, ja bym nie powiedział, że była między Zabrzem a Górnikiem a, a Piastem. Tam nie ma w Zabrze aż takich kreatywnych piłkarzy, żeby powiedzieć, że to jest zespół, który do defensywy jak gdyby zepchnie Piast Gliwice.
No dobrze, ale Damian Gorawski, Robert Szot, Zahorski, Pazda, no to są albo reprezentanci, albo piłkarze tacy ważni w lidze.
No, no co, no i, no i wymieniłeś, no, i, no tak, ale wymieniłeś, wymieniłeś trzech piłkarzy ofensywnych i to jest wszystko, co w tym meczu miało miejsce. I Górnik właściwie z tymi trzema piłkarzami, yy, czyli Szczot, Gorawski, yy, Zahorski, miał straszyć Piasta Gliwice. Reszta pozostali piłkarze to są piłkarze defensywni. W środku pola mamy trzech piłkarzy yy, defensywnych, mało kreatywnych, Przybylski, Dach, Strąg.
Dan Przybylski.
To, to nie są piłkarze, którzy mogą wejść yy, z drugiej linii, zrobić jakąś akcję, yy, więc tu na pewno Górnik Zabrze będzie miał problemy.
Mhm.
Górnik Zabrze będzie się dobrze prezentował, jeżeli strzeli bramkę i wtedy konsekwentnie wszyscy zawodnicy będą yy, bronić dostępu do swojej bramki. Wtedy mają jak gdyby szansę na to, że osiągną yy, dobry wynik. Natomiast zobaczmy tą sytuację. Grają z Piastem i yy, przez właściwie cały mecz nie stwarzają sytuacji. Czy, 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 czy to była setka, ale to po stałym fragmencie gry, to nie było...
No jedna setka Smirnowsa, zresztą moment, moment, który mógł odwrócić całkowicie losy meczu, bo potem wyprowadza, wyprowadza akcję Piast i z tego właśnie pada, pada bramka.
Na pewno, na, na pewno gdyby Górnik Zabrze strzelił tą bramkę, pokazał to w meczu nawet derbowym z Ruchem Chorzów, że wtedy jest zdyscyplinowany, fajnie ustawiony i to im pasuje. Taka gra im pasuje. Natomiast gdy będą tracić bramkę, to właściwie udało mi się odrobić te bramki na swoim boisku z Arką Gdynia, gdzie Arka już w końcówce faktycznie oddychała rękawami, ale tu będą mieli problem i tu boję się o Górnika Zabrze, że yy, za dużo jest piłkarzy defensywnych, za mało kreatywnych. Oglądając ten mecz, przypomniał mi się Madejski, który na jesień był piłkarzem wiodącym, kluczowym, który właśnie gdy ten stres ogarniał cały zespół, on potrafił wziąć sprawy w swoje ręce i tam y, dryblować, mieszać, stwarzać jakieś sytuacje. Trochę też dla mnie ta niezrozumiała sytuacja. Nie wiem, z jakich powodów do tej młodej ekstraklasy został przesunięty, ale takiego piłkarza brakowało. Brakowało e, piłkarzy, którzy by mogli coś zmienić w momencie, gdzie nie idzie. Takich piłkarzy nie było na ławce rezerwowych i takich piłkarzy Górnik ma bardzo mało.
Dużo czasu poświęcamy Górnikowi Zabrze, ale Antek w końcu to Piast wygrał to spotkanie. Mariusz Muszalik, przypominam sobie, jak kiedyś rozmawiałem z Janem Wosiem, pytałem, a który piłkarz tak na treningach jest najlepszy? On powiedział właśnie o, o Mariuszu. To wreszcie Mariuszowi udało się to, co prezentuje podczas ćwiczeń, przenieść na ten grunt ligowy. Zresztą to też jest miłe, że los dał mu drugą szansę, bo on najpierw wypracował setkę koledze, a
Tak, to była świetna akcja wcześniej, tak?
Miał asystę.
później ta piłka wróciła, wróciła do niego.
Do niego oczywiście tutaj też może się przyczepić do, do obrońców Górnika, którzy, no, czy defensorów, pozwolili mu oddać strzał z osiemnastu metrów, dziewiętnastu metrów, gdzie, gdzie tak naprawdę no, nie mają prawa tak się zachowywać i patrzeć, jak, jak, jak oddaje no, piękny strzał skądinąd.
Tu przede wszystkim Dach, myślę, zawalił, bo trochę był rozpędzony i przebieg.
Dank, tak jest. Pewnie w Górniku brakowało też Banasia, no powiedzmy sobie szczerze, to jest piłkarz ważny dla defensywy Górnika, mimo wszystko, bo, bo zgodzę się, Kazek ma rację, że, że Górnik to jest taki, taką drużyną, która z silnymi rywalami może się świetnie bronić, jakąś kontrę wyprowadzi, bo ma Szczota czy Zahorskiego, ale z drużynami, które są słabsze, no to nie może ich stłamsić.
Yy...
I trzeba, trzeba powiedzieć dobre słowo o Dariuszu Fornalaku. Trener, który, który został pogoniony z Zagłębia Lubin, który prowadził, był na pierwszym miejscu w lidze, czy na drugim, bo tam punkt mu zabrano.
A zobaczmy, co się teraz dzieje z Zagłębiem Lubin.
Tak, co się dzieje tak w Lubinie, a co robi Fornalak i na pewno tam w Lubinie mają już, już no, takiego kaca, bo naprawdę pozbyli się go lekkomyślnie, wydawało im się, że to będzie tak, tak łatwo, a Fornalak robi swoje i, i tutaj no, z drużyny nie, nie chcę jakby ujmować nic tym piłkarzom, ale to są tacy rzemieślnicy ligowi, prawda, wydawałoby się, że kandydaci do spadku, a teraz tak naprawdę no, wielkie firmy są z Górnikiem na czele za ich plecami.
No. Taką widać dobrą, zdrową symbiozę w drużynie Piasta między tymi starszymi zawodnikami a młodszymi.
Mhm.
Albo Podgórski poda, strzeli Bojarski, a to Wilczek strzeli, a za chwilę coś od siebie dołoży Muszalik, także to faktycznie wygląda całkiem przyjemnie.
Tu gdzieś Koczon kiedyś, tak.
Teraz zapraszamy Państwa na stadion przy ulicy Konwiktorskiej, gdzie grały dwie Polonie. Polonia Warszawa kontra Polonia Bytom i Grzegorz Milko.
W każdym klubie są pewne tajemnice, nakazy i zakazy. Zakazem w szatni Polonii Warszawa jest nie tajemnicy, kto tak naprawdę ustala wyjściowy skład czarnych koszul. Bo podobno jest tak, że zanim trener Bogusław Kaczmarek ogłosi to swojej drużynie,